Siema, witajcie w pierwszym odcinku po długiej przerwie, dlatego że nie nagrywałem chyba nic z półtorej miesiąca czy coś takiego. No generalnie nie nagrywałem, dlatego że mam dosyć duży kocioł w Rzeszowie, sporo osób przyszło do naszego rzeszowskiego skręcika, więc trzeba pracować, <laughs> tak? Trzeba jeździć. Dzięki wszystkim za to, że przyszli do skręcika, że chcą u nas robić prawko. Zapraszam również nowe osoby i do Rzeszowa, i do Mielca. Jeżeli chcecie zrobić prawko, no to serdecznie zapraszam do skręcików. Natomiast no, nie przedłużając, w dzisiejszym odcinku powiem Wam o tym, co przewija się w pytaniach, mianowicie czy możemy redukować biegi o 2 w dół, czy o 3 w dół. Jest sporo takich pytań, także co, nie przedłużając, zapraszam na odcinek. No więc jeżeli chodzi o zmianę biegów, to na kanale jest odcinek o zmianie biegów, natomiast może trzeba dopowiedzieć, że tak, słuchajcie, generalnie na przykład jeżeli jadę 60 na godzinę, to mogę to czysto teoretycznie robić na jedynce, na dwójce, na trójce, na czwórce czy na piątce. Cały czas będę jechał to samo 60 km na godzinę, tylko różnica będzie taka, że ja będę miał wtedy inne obroty. I teraz to, czy my to 60 na godzinę jedziemy na dwójce, trójce czy piątce, zależy tylko i wyłącznie od nas i od tego, co my chcemy zrobić. Bo tak normalnie, znaczy w takiej normalnej jeździe, no to zmieniamy bieg na wyższy, tam w okolicach powiedzmy 3000 obrotów, tak, między 2,5 a 3000, a redukujemy, jak te obroty spadną tam powiedzmy w okolice 1500, tak. Natomiast są sytuacje, w których my na przykład wyciągamy te obroty do 5 czy do, nie wiem, 6000, zamykamy po prostu to białe pole. Na przykład w sytuacjach kiedy chcemy trochę sprawniej przyspieszać i wiemy, że w tym zakresie obrotów nasz samochód znowu najsprawniej przyspiesza. <laughs> Bo tutaj, kurde, to też z tymi biegami jest tak, że trzeba poznać swój samochód. Dlatego, że ja wiem, że mój Hyundai 1.2, tak, benzyna, zaczyna najsprawniej przyspieszać, czyli generuje największą moc dopiero powyżej 3000 obrotów i kończy tą generację w okolicach 5000. No więc jeżeli ja wiem, że tak jest, no to i powiedzmy chcę wyprzedzić, tak, albo wjeżdżam pod górkę, widzę, że dodaję gazu, nie mam mocy, no to znaczy, że po prostu powinien zwiększyć te obroty w jakiś sprawny sposób do tych 3000, dlatego że po prostu chcę, żeby ten samochód mi sprawnie przyspieszał właśnie przy wyprzedzaniu czy przy wjeżdżaniu pod górkę. Więc jeżeli ja na przykład mam piątkę, mam 60 na godzinę i mam 2000 obrotów, no to bardzo szybki sposób zwiększania ilości obrotów jest redukcja biegu. Więc jeżeli mam 2000 obrotów, mam piątkę, no to ja sobie zredukuję bieg na czwórkę, obroty skoczą mi powiedzmy między tam 500 a 1000, tak? No i będę miał w okolicach tam 3000. Jeżeli stwierdzę, że mam za mało tych obrotów, no to znowu zredukuję bieg do trójki, tak? Z tej czwórki przy tej samej prędkości w zasadzie, czyli jeżeli zrobię to sprawnie, to cały czas będę miał 60 km na godzinę.
Więc na pytanie, czy możemy zredukować bieg z piątki do dwójki, słuchajcie, tak, możemy to zrobić. Pytanie teraz, jaką my mamy ilość obrotów na tej piątce i co chcemy tym uzyskać, tak, że to po prostu jest sens. No bo jeżeli ja mam, załóżmy, na piątce 2000 obrotów i tak w uśrednieniu właśnie, jeżeli ja zmniejszam bieg o 1, to obroty skaczą mi o 1000 w górę, tak? Czyli zwiększają się o 1000. No więc jeżeli ja mam na piątce 2000 obrotów i zredukuję bieg o 3 biegi w dół, czyli do dwójki, no to obroty skoczą mi o 3000 do góry, tak? Ja mam białe pole obrotomierza zamknięte na 6,5 tysiąca, no więc jeżeli mam 2000 obrotów na piątce, wrzucę, mówię, 3 biegi w dół, no to mam 5000 obrotów, łapię się na białe pole, wszystko jest ok. Także słuchajcie, możecie, czy można redukować generalnie z piątki do dwójki, można redukować z piątki do trójki, czy o jeden bieg, to jest bez znaczenia. Wszystko zależy od tego po prostu, jaką macie ilość obrotów i co tą redukcją chcecie uzyskać. Także to wszystko w tym odcinku. Jeżeli mielibyście pytania dotyczące redukcji, czy w sumie jakiekolwiek pytania tak naprawdę, to oczywiście tak jak zawsze piszcie w komentarzach. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do Mieleckiego Rzeszowskiego Skręcika. Trzymajcie się mocno. Siema!